Hejka, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, w którym to Wy, moi widzowie, wybieraliście mój makijaż. Wiem, że bardzo lubicie oglądać takie filmy, ja sama bardzo lubię takie filmy oglądać, nagrywać i w którym to właśnie widzowie kontrolują moje życie. Jak do tej pory pojawił się filmik, w którym to moi obserwatorzy z Instagrama wybierali mi paznokcie, a teraz właśnie przyszedł czas na makijaż. Kto wie, może później w przyszłości zrobimy filmik, w którym będziecie kontrolować mój cały dzień. Ale dzisiaj zajmiemy się tym makijażem. Ostatnio na Instagramie, na Instastory właśnie dodawałam ankietki z produktami, które mam użyć w tym makijażu. Z niektórych wyborów jestem naprawdę bardzo zadowolona, z niektórych nieco mniej i jestem mega ciekawa, jak wyjdzie ten makijaż tymi kosmetykami. Na buzi nie mam totalnie nic i uznałam, że zaczniemy od maseczki. Maseczki akurat nie dałam do wyboru, bo wpadłam na ten pomysł dopiero dzisiaj, przed chwilą, że najpierw właśnie nałożymy sobie jakąś maseczkę i będzie to ta nowa maseczka z Eveline w płachcie bąbelkująca, oczyszczająca. W sumie nie wiedziałam, gdzie miałabym Wam ją pokazać, a bardzo jestem jej ciekawa i bardzo chciałam ją przetestować, także dzisiaj szybciutko teraz ją sobie nałożymy na buzię. Tak jak właśnie powiedziałam, jest ona oczyszczająca, ma detoksykować, odświeżać i matowić skórę. Jak zwykle trochę za dużo jest tutaj. <laughs> Nie wiem, jak oni robią te maski. Jak widzicie, już ona zaczyna troszeczkę właśnie się tutaj pienić. Ta maska teoretycznie jest przeznaczona do cery normalnej i mieszanej, ale ja uważam, że oczyszczenie jest potrzebne każdej skórze i mam nadzieję, że tutaj jakoś źle nie wpłynie na moją suchą skórę, że mi jej nie wysuszy. No i czekamy 10 do 15 minut. Okej, mega zabawnie wygląda ta maska, taka spieniona, ale już czas ją ściągać, także zdejmuję powoli, bo już nawet włosy sobie ubrudziłam. I te pozostałości, które tutaj zostały, każą zmyć normalnie wodą, także idę jeszcze zmyć buzię i przechodzimy do makijażu. Powiem Wam, że maseczka ogólnie wygląda fajnie, wszystko fajnie. Ja produkty z Eveline bardzo lubię, dlatego że ta maseczka jest właśnie z Eveline. Ale po tym jednym razie nie powiedziałabym, że oczyściła mi super buzię, dlatego że nadal bardzo, to bardzo mam zapchane tutaj pory na brodzie i na nosie, nadal w ogóle je czuć. Lecimy teraz do makijażu i pierwszym Waszym wyborem oczywiście jest baza i jako bazę mam użyć takiej emulsji hydratora z Eveline. To jest moja niedawna nowość. Ja w ogóle używam jej już od jakichś dobrych 2 tygodni, 3. A zobaczcie, to wygląda, jakby w ogóle jeszcze nie było nawet otwarte. Wystarczy taka jedna kropelka tego hydratora, żebym ja sobie rozsmarowała to na połowie mojej buzi, więc jest naprawdę mega wydajne, naprawdę fajnie to nawilża i mega szybko się wchłania. Ogólnie on jest przeznaczony do używania właśnie jako baza pod makijaż, taka nawilżająca mega, ale można też tego używać podobno na makijaż. Dzisiaj zrobimy trochę odwrócony makijaż i chyba zacznę od zrobienia oczu, brwi, a dopiero później od zrobienia całej twarzy, podkładu i tak dalej. Z tej racji, że po pierwsze do brwi wybraliście pomadę. Ja pomady naprawdę nie używałam na pewno przez całe wakacje, więc dobre pół roku na pewno. I z tego wyboru nie jestem jakoś zachwycona, dlatego że ja pomadą raczej się nie maluję, raczej nie lubię, bo to nie wygląda naturalnie. Raczej pomady używałam do takich makijaży mega trwałych, właśnie coś na Sylwestra, czy na jakąś imprezę, coś w tym stylu. A tak na co dzień wolę właśnie kredki albo cienie do brwi. No ale jak wybraliście, tak wybraliście, także lecimy. Ja tutaj mam tą pomadę z L'Oreala Paradise i w kolorze ona jest 103. Dla nieco bardziej naturalnego efektu roztarłam tą pomadę, tak ją wyczesałam te brwi i trochę tutaj porozmazywałam naokoło, więc użyję teraz korektora, którego też Wy wybraliście, aby po prostu sobie tutaj wyrównać te granice. Teraz żel do brwi i ponad 60% osób zagłosowało na żel z Benefitu. Szczerze myślałam, że więcej osób właśnie wybierze ten z Anastazji, a tutaj taka niespodzianka. Mi się ten żel już w ogóle kończy z Benefitu, więc będę musiała się zaopatrzyć w kolejne opakowanie, bo ten żel jest naprawdę bardzo fajny. Teraz właśnie zrobimy oczy i do oczu wybraliście paletkę z Anastazji. Szczerze mówiąc też dawno jej nie używałam, bo testowałam nowe palety. Szczerze mówiąc jeszcze nie jestem pewna, jaki zrobimy makijaż, w jakich kolorkach, ale może właśnie skoro mamy już jesień, to zrobimy coś właśnie w brązach i pomarańczach. Myślę, że to będzie fajny pomysł. A więc teraz używam również tego samego korektora co przed chwilą i rozsmaruję sobie go na powiekach i będzie on moją bazą. Zacznę więc od zmatowienia powieki tej tutaj pod łukiem brwiowym, tym najjaśniejszym kolorkiem, prawie takim, że białym.
I teraz na ruchomą powiekę nałożę ten kolorek Sienna. To jest taki kolor, taki trochę właśnie rudy. Pędzelkę używam z tej palety, bo ten taki do nakładania cieni jest naprawdę fajny. Bardzo fajnie się cienie przyklejają w ogóle do tego korektora z Catrice. Ja dawno go nie używałam. Trochę od niego odeszłam, więc też fajnie, że go wybraliście. Dobra, tutaj nie musimy nakładać tego jakoś dokładnie, dlatego że i tak, i tak zaraz będziemy to rozcierać sobie. I teraz zmieniam pędzelek na taki nieco bardziej puszysty, ale on również nadaje się do nakładania. To jest Hakuro H69 i będę nakładać teraz ten taki jasny brązowy kolor, nieco pomarańczowy. To jest kolor Burnt Orange. Właśnie taki fajny, bo on jest takim zgaszonym pomarańczem. Tutaj mamy właśnie jeden taki pomarańczowy, pomarańczowy, jasny, a drugi jest taki nieco ciemniejszy i ten właśnie, który teraz nakładam, bardzo lubię osobiście. I jego nakładamy tutaj w załamanie powieki, rozcierając ten ciemniejszy cień. Co mi się podoba w tej odwróconej zasadzie makijażu, to to, że jak coś mi nie wyjdzie i sobie tutaj wyjadę, czy mi się osypie, to po prostu biorę wacik z płynem micelarnym, czy mokrą chusteczkę i po prostu to wycieram, więc tutaj też się za bardzo nie przejmuję tym, jak mi to tutaj wyszło. Lekko sobie jeszcze rozcieram takim puszystym pędzlem te granice, ale coś czuję, że wyjdzie bardzo fajny jesienny makijaż. Wiecie co? Bardzo, ale to bardzo podoba mi się ten mat. On jest taki mega głęboki, w ogóle te cienie z tej palety uwielbiam. I zrobię chyba tak, że po prostu zostawię całkowicie matowy ten makijaż. Teraz tylko również sięgam po mały taki puszysty pędzelek i tym najjaśniejszym kolorkiem znowu rozcieram sobie tutaj właśnie tą granicę. Więc tak jak wspomniałam, mokra chusteczka i przecieram sobie tutaj tą dolną powiekę. I mniej więcej też tworzę sobie taki kształt, jaki chcę stworzyć tymi cieniami. I ja bym postawiła raczej na taki dzisiaj nieco bardziej okrągły. W sumie zawsze tak wyciągam, wiecie, jak takie kocie oka, a dzisiaj zrobimy coś nieco innego. Zdecydowana większość, bo aż 71% osób zagłosowało na podkład z Maybelline, ten z nowej serii Dream, i ten podkład testowałam już w poprzednim moim filmie, całym poświęconym właśnie testowi tej nowej serii z Maybelline, więc jeśli jeszcze nie widzieliście, to zapraszam Was do tamtego filmu. A ja teraz nakładam <laughs> lewą ręką, nie, no nie dam rady lewą ręką.
Ten kolor to jest 01, ten, który ja mam. I on jest właśnie taki fajny, złotawy jakby. Lubię ten kolor, ale jakby był o ton jaśniejszy kolor z tej serii, to myślę, że był zdecydowanie lepszy dla mnie. Ale ten podkład ma właśnie takie fajne, satynowe wykończenie. Naprawdę przepięknie wygląda na buzi, jest leciutki i ma super krycie, także fajnie, że go wybraliście. I teraz właśnie korektor zagłosowaliście na Catrice. Tak jak wspomniałam, dawno go nie używałam, także fajnie, bo właśnie ostatnio cały czas używam albo tego z Lovely kamuflażu, albo tego Maybelline Affinitone, który też podałam w zestawieniu. A ten korektor poszedł w odstawkę, a był to zawsze mój <laughs> ulubiony korektor, także fajnie wracam do tego. Pudry. Pudry specjalnie dałam dwa bestsellerowe, dlatego że byłam bardzo ciekawa, co wybierzecie. Ja odkąd kupiłam ten puder, używam go non-stop codziennie, dlatego że jestem zakochana w jego wykończeniu. Ale z kolei ten puder, który podałam w zestawieniu z Wibo, ten Wibo Mood, również używałam, odkąd go kupiłam w kwietniu i bardzo również mi się on podobał. I tutaj, jak widzieliście, walka była dosyć duża, dlatego że na puder z Wibo zagłosowało 45% głosujących, a na ten 55%, także to była różnica dosłownie kilkudziesięciu głosów, ale jednak padło na ten, także używamy tego z Lovely Cooking Time. Teraz bronzery. Z bronzerami było podobnie, dlatego że dałam nowość od Eveline, ten bronzer z serii Glow and Go i bronzer z Maybelline City Bronzer. Również bronzery, które używam, odkąd je kupiłam. Ten z Maybelline naprawdę super mi się sprawdza. A ten kupiłam teraz na promocji w Rossmannie we wrześniu i również używam go praktycznie cały czas na co dzień, bo jest właśnie fajny taki w ciepłych odcieniach. Oczy zakończymy na końcu w takim razie, jak już zaczęłam to konturowanie. Do różu miałam trochę inną ankietę, dlatego że albo róż z Golden Rose, albo róż z Debory, albo w ogóle bez różu, dlatego że jak wiecie, ja różu raczej na co dzień nie używam, bo po prostu jakoś nie mam takiej potrzeby. Ale jednak zdecydowana większość zagłosowała, abym użyła tego różu z Golden Rose. Ja go raz miałam na sobie, raz go przetestowałam i mówiłam właśnie kiedyś, że na pewno w jakimś filmie się pojawi, także w sumie może na dobre wyszło, że ten wybraliście. On jest w takim kolorze nieco chłodnym dla mnie, bym powiedziała, dlatego że jest to taki róż, taki malinowy trochę. Dlatego teraz sprawdzamy, jak będzie pasował do tego makijażu. Jestem ciekawa, czy się tutaj wpasuje, czy niekoniecznie.
No, trochę widać, że jest nieco chłodniejszy od cieni, które mam na sobie, ale nie ma chyba tragedii. Ogólnie, mega go widzę, więc jest napigmentowany super. Trochę muszę to strzepać, bo jak ja tak będę chodzić? I teraz rozświetlacz. Również zestawiłam takie bestsellery, dlatego że nowy rozświetlacz z Eveline, również z tej serii Glow and Go, który w tym momencie jest okrzyknięty chyba najlepszym rozświetlaczem w drogerii Rossmann. Ale drugi rozświetlacz był z My Secret, który również wiele dziewczyn poleca, wiele dziewczyn kocha, bo naprawdę daje super efekt, ja również go kocham. I byłam ciekawa, co Wy wybierzecie i wybraliście, no, ten z Eveline. Ja tego też używam praktycznie codziennie teraz. Ten też troszeczkę jest w takim chłodnym, białym prawie że odcieniu i może do tego makijażu niekoniecznie pasować, ale już jak wybraliście, to tak robimy. Konturowanie zrobiliśmy, także wracamy do oczu. Pod łuk brwiowy nałożę sobie jeszcze tego rozświetlacza takim malutkim, precyzyjnym pędzelkiem, dlatego że ja lubię, jak tutaj się coś błyszczy. Eyeliner. Słuchajcie, <laughs> eyeliner wybraliście ten, który również testowałam w filmie z testem tej nowej serii z Maybelline Dream. I raz go używałam tylko i wyłącznie wtedy. Bardzo mi się nie spodobał. 3 razy miałam podejście do malowania kreski, ale wzięłam go do tej ankietki dla takiej trochę zabawy, byłam ciekawa. No i wybraliście właśnie ten zakrzywiony eyeliner z Maybelline. Dzisiaj nie będziemy robić jaskółki, więc tylko przy linii rzęs sobie namaluję kreskę. Ogólnie właśnie co jeszcze chciałam Wam powiedzieć, on jest bardzo precyzyjny, dlatego że on ma tą końcówkę mega taką cieniutką, ale ma dziwny kształt, bo później robi się jakaś kuleczka. Nie wiem, czy to miało w czymś pomagać, czy nie, ale mi jakoś nie pomaga, ale no dobra. I teraz wytuszujemy rzęsy. Do rzęs wybraliście tusz z Bourjois. Drugim przeciwstawnym tuszem był tusz z Golden Rose, który też od jakiegoś czasu miałam okazję testować. No i całkiem ładnie wyszła tutaj góra, ale teraz musimy dokończyć jeszcze dolną powiekę, bo ja zawsze o tym zapominam. Znowu zabieram się za ten taki ciemniejszy pomarańczowy kolor i nakładam go na całą tą dolną powiekę. I teraz ten ciemniejszy kolor, który używam na ruchomą powiekę. Jego nałożę już tylko i wyłącznie tutaj w zewnętrznym kąciku. Teraz małym pędzelkiem wezmę ten taki najjaśniejszy, błyszczący kolor i nałożę go tutaj w sam wewnętrzny kącik oka, żeby trochę to oko jednak rozweselić i tak rozjaśnić.
Ten kolor jest naprawdę fajny, bo to jest taki złoty, ale właśnie on jest taki delikatny, nie taki chamski, wiecie. Nałożyłam go na mokro, ale trochę muszę tutaj tą granicę rozetrzeć. Dobra, wzięłam jakąś brązową kredkę i nałożyłam ją na wodną linię oka, od razu to wygląda nieco lepiej. Teraz na sam koniec psikam buzię fikserem i wybraliście spray fiksujący z Golden Rose, Makeup Fixing Spray. Sami zobaczcie, ta mgiełka jest naprawdę duża, ale taka drobniutka, naprawdę super. I fajnie utrzymuje się ten makijaż. No i teraz oczywiście usta. Do ust nie dałam takiej konkretnej ankiety z konkretnym produktem, dlatego że też nie byłam pewna właśnie, w jakich kolorkach zrobię oczy i nie chciałam, wiecie, żeby potem wyszło coś niepasującego. I podałam po prostu ankietę ogólną, czy użyć matowej pomadki, czy błyszczyku. Wybraliście matową pomadkę, chociaż tam też była walka, więc teraz nałożę matową pomadkę na usta. Powiem Wam szczerze, że miałam ochotę nałożyć tą ciemną pomadkę, ale ją używam ostatnio dosyć często i uznałam, że nałożymy ten nieco jaśniejszy kolor, dlatego że też oczy są takie nieco ciemne, a tej pomadki tak naprawdę nie miałam jeszcze na ustach. Tak prezentuje się cały makijaż i to już by był koniec. Ja jestem naprawdę mega zadowolona i mega dumna z tego, jak on wyszedł, jak on wygląda. No po prostu super makijaż na jesień. Mam nadzieję, że Wy również jesteście zadowoleni. Napiszcie koniecznie na dole w komentarzach, czy głosowaliście w ankietach, czy nie głosowaliście i jak Wam się podoba ten makijaż, czy jesteście zadowoleni z swoich wyborów. Ja teraz już się z Wami żegnam. Oczywiście subskrybujcie mój kanał, jeśli jesteście tutaj pierwszy raz. Wpadajcie na Instagrama, na Snapchata, bo moim zdaniem warto tam również być w tej naszej społeczności. A teraz ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie, cześć!